Nowy Targ, historyczna stolica Podhala. Znakomita baza wypadowa w Gorce, Tatry, Pieniny, na Babią Górę czy nad Jezioro Czorsztyńskie. W mieście dostępne są liczne trasy spacerowe i rowerowe, a zimową porą można skorzystać z otwartego lodowiska w samym centrum. Na nowotarskim rynku znajduje się dziewiętnastowieczny ratusz, a w nim Muzeum Podhalańskie z ekspozycją dotyczącą historii Podhala oraz kultury i sztuki górali. Nowy Targ znany jest z hokeja na lodzie, stąd bowiem wywodzi się najbardziej utytułowany klub w historii hokeja w naszym kraju, który dziewiętnaście razy sięgał po tytuł mistrza Polski. Nieopodal miasta, w Dębnie, znajduje się późnogotycki kościół, zabytek wpisany na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. Obiekt wzniesiono z drewna bez użycia gwoździ. We wnętrzu gotyckie skarby sztuki sakralnej. Chrystus rozpięty na rozwidlającym się krzyżu symbolizującym drzewo życia oraz najstarszy polski obraz sztalugowy datowany na trzynasty wiek. Z miasta blisko do Ludźmierza. Tutejsze sanktuarium to najstarsze na Podhalu miejsce kultu Matki Bożej. Można tu oglądać ołtarz ze słynącą łaskami figurą gaździny Podhala. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku podczas uroczystości koronacji figury Matki Bożej z jej rąk wypadło berło, które pochwycił ówczesny biskup Karol Wojtyła. Bywało to odczytywane symbolicznie, jakoby Matka Boża wskazała w ten sposób następcę świętego Piotra. Ślady dawnej kultury szlacheckiej napotkać można w Łopusznej. To urokliwa miejscowość z zabytkowym dworem dawnej siedziby szlacheckich patriotycznych rodów. Chochołów to niezwykle ciekawa wieś, żywy skansen. Zabudowa wsi została uznana przez UNESCO za zabytek klasy zero. Okolice Nowego Targu to również mnóstwo zimowych atrakcji dla aktywnych, znakomicie przygotowane wyciągi narciarskie dla początkujących oraz zaawansowanych pasjonatów nart zjazdowych, szlaki dla skiturowców oraz trasy narciarstwa biegowego, przy tym liczne szkółki narciarskie, którym można powierzyć swoje pociechy. Po aktywnościach na śniegu najlepiej wypocząć na basenach geotermalnych w Szaflarach lub Chochołowie. A dla smakoszy góralska kuchnia, tradycyjne potrawy z naturalnych produktów. Warto spróbować oscypka, serka z mleka owczego oraz kwaśnicy, zupy z kiszonej kapusty podawanej z ziemniakami i żeberkiem. Nowotarski. Warto być.